Dzisiaj będziemy przygotowywali danie ze ślimaków. To są ślimaki pochodzące z hodowli łobeskiej. Będziemy przygotowywali ślimaki na dwa sposoby. Jeden taki bardzo tradycyjny sposób z czosnkiem, rozmarynem i masłem i z pietruszką drobno posiekaną. Drugi z koncentratem pomidorowym i z korzennymi przyprawami. W garnku zagotowała nam się woda i do gotującej się wody wrzucimy nasze ślimaki. 5 minut pod pokrywką nasze ślimaki muszą się troszeczkę pogotować. Jakich przypraw użyjemy? To są przyprawy korzenne, cynamon, goździki, ziele angielskie. Rozgnieciemy. Tu jest również anyżek, ma taki specyficzny zapach. Dobrze, przyprawy są przygotowane. Zobaczymy, co u naszych ślimaków. Odcedzamy je. One są bardzo gorące. Ja je tutaj odłożę. Tak to wygląda. Wyciągamy ślimaki. Wykałaczka jest do tego najlepsza. Naszą tą jadalną częścią jest tutaj tylko ten przód, jest ten mięsień. Musimy teraz pozbawić je odwłoków. Tradycja jedzenia ślimaków na Pomorze przywędrowała wraz z wojskami napoleońskimi. Łaknęli czegoś chudszego, bardziej prostego. Zaczęli uczyć tutaj ludzi, jak przygotowywać ślimaki. Na rozgrzaną patelnię z niewielką ilością oliwy wsypiemy trochę naszych korzeni. Sycimy ten tłuszcz zapachem. Wrzucam gałązkę świeżego rozmarynu i przesmażę taką czubatą łyżkę koncentratu pomidorowego. Koncentrat nam się podsmaża, łączy nam się z tłuszczem. Dolejemy do tego gorącej wody, żeby uzyskać sos. Za chwilkę będziemy wrzucać ślimaki. Wrzucę je do sosu, tak naprawdę tylko po to, żeby ten sos obległ nam to mięso. Tą gałązkę rozmarynu możemy zostawić. Smacznego!
Drugi sposób podania ślimaków. Ślimaki na sposób francuski tym razem. Rozpuściliśmy masło, podsmażyliśmy czosnek. Czosnku dajemy tyle, jak lubimy. Zielona pietruszka drobno pokrojona. I to jest cała nasza tak naprawdę baza do naszego sosu do ślimaków. Teraz wrzucimy ślimaki. I proszę bardzo, nasze danie jest gotowe. I to jest wszystko. I życzę Wam smacznego. Doskonałe.